Cześć! Nazywam się Piotr Raźny i witam Cię na pierwszym odcinku mojego podcastu, w którym opowiem o trzech pułapkach czyhających na ludzi, którzy starają się być perfekcyjni. Zapraszam.
Jak być nieidealnym w świecie, który wymaga od nas, abyśmy byli perfekcyjni? To podcast dla ludzi, którzy odhaczyli na swojej życiowej liście większość zadań dorosłego człowieka i nie czują się do końca szczęśliwi. Prowadzącym jest Piotr Raźny, autor marki Człowiek Nieidealny, stworzonej dla osób chcących odnaleźć sens w swoim życiu.
Na początku odpowiedzmy sobie na pytanie, czym w ogóle jest perfekcjonizm? Otóż perfekcjonizm nie jest sposobem zachowania się, ale jest sposobem myślenia o sobie, o świecie, o ludziach, którzy nas otaczają. Perfekcjonizm to najprościej ujmując posiadanie bardzo wygórowanych, często nierealistycznych oczekiwań. Niespełnienie ich powoduje natłok negatywnych uczuć i myśli w naszym życiu. Dobrym przykładem, aczkolwiek dość ekstremalnym, jest znany francuski malarz Claude Monet. Mówił on o swoim życiu, że było pasmem porażek i potrafił na kilka godzin przed premierą swoich obrazów zniszczyć je wszystkie doszczętnie, gdyż zobaczył w nich jakieś niedoskonałości. Chyba potrafisz sobie wyobrazić, jakie miał stresujące życie. Niestety w obecnych czasach wielu ludzi myśli, że perfekcjonizm może być czymś pozytywnym. Niestety jest wręcz odwrotnie. Perfekcjonizm może bardzo negatywnie wpływać na nasze zdrowie psychiczne, generując dużą ilość stresu, lęku oraz w konsekwencji powodując choroby typu depresja. Ostatecznie perfekcjoniści żyją po prostu krócej. Do tego jakość tego życia jest dużo niższa. Perfekcjoniści są smutniejsi i mniej radości czerpią z życia. Ostatecznie nie są w stanie też wykorzystać całego potencjału, który posiadają. W obawie przed porażkami bardzo często nie realizują swoich marzeń oraz projektów, nad którymi pracowali całe lata. Z drugiej strony, gdy już za coś się zabiorą, często są z tego niezadowoleni i stawiają sobie coraz wyższe, wyższe cele, po których realizacji nie czują żadnej satysfakcji. W konsekwencji, jeśli jesteś perfekcjonistą, może cię w życiu bardzo dużo ominąć. Zastanawiasz się pewnie, jak duże to jest zjawisko. Otóż badania przeprowadzone na amerykańskich, brytyjskich i kanadyjskich studentach w ostatnich 30 latach pokazały, że odsetek ludzi borykających się z perfekcjonizmem jest o 33% większy w ostatnich generacjach niż w tych z lat 80.
Inne badania wskazują, że 2 na 5 studentów boryka się z perfekcjonizmem. Jak widzisz, problem ten dotyka coraz większej ilości osób. I jako że każdy z nas posiada pewną dozę perfekcjonizmu, opowiem teraz o trzech najczęstszych pułapkach, w które wpadamy. Pierwsza pułapka to oczekiwanie, że ja będę perfekcyjny. Paradoksalnie najczęściej występuje w momencie, kiedy bardzo się staramy, ciężko pracujemy, ale boimy się i lękamy o końcowy efekt naszych starań. Często, gdy już coś robimy albo coś ukończymy, nie doceniamy swojej pracy. Nieraz słyszę od swoich klientów, no tak, coś tam piszę, coś tam robię, ale to nic wielkiego i tak w zasadzie to nie jestem z tego zadowolony i do niczego to się nie nadaje. Druga pułapka, oczekiwanie, że inni będą perfekcyjni. No tu mamy do czynienia z klasycznym gwoździem do trumny wszelkich relacji. W końcu nikt nie chce być z osobą, która jest wiecznie niezadowolona, wiecznie stawia wysokie wymagania i wiem z własnego doświadczenia, bo sam taki byłem. Z tego miejsca współczuję wszystkim osobom, które musiały to znosić. Powinniście dostać jakiś medal. Trzecia i największa pułapka to myślenie, że ludzie, którzy są dla nas ważni, są dla nas autorytetem, oczekują, abyśmy my byli perfekcyjni, czyli postępowali w taki sposób, który będzie wychodził naprzeciw ich oczekiwaniom, ich myśleniu. To jest bardzo destrukcyjne przekonanie i uzależnia poczucie naszej wartości od akceptacji innych osób w sposób totalnie taki zakłamany i nierzeczywisty. Kończy się to tym, że myślimy, że ktoś nas polubi tylko dlatego, że będziemy zachowywać się dokładnie w taki sposób, jak dana osoba oczekuje. Teraz reasumując te trzy pułapki, możesz w nie wpadać po kolei, możesz w jednej tkwić całe życie, ale najczęściej jest to miks i wpadasz w nie jednocześnie z różnym natężeniem danej pułapki w twoim życiu. W tym momencie muszę też dokonać ważnego rozróżnienia. Notabene wspomniał o tym znany piłkarz Cristiano Ronaldo, który raczej w mediach uchodzi za perfekcjonistę, ale powiedział, że on nie jest perfekcjonistą, on lubi, kiedy wykonywana przez niego praca jest bardzo dobrej jakości. Jednak kiedy napakujemy ten nasz plecak ambicjami, oczekiwaniami i staje się on dla nas ciężki, coraz cięższy, co utrudnia nam funkcjonowanie i chodzenie, to już jest jakiś sygnał alarmowy. I teraz w momencie, kiedy nie jesteś w stanie normalnie funkcjonować, to jak najszybciej skontaktuj się ze specjalistą, czyli psychoterapeutą. On udzieli ci fachowej pomocy.
Jednak jeśli czujesz, że perfekcjonizm nie rujnuje twojego zdrowia psychicznego i dostrzegasz sobie pewne elementy tego zjawiska, no to możesz się skonsultować i poprosić o pomoc kogoś typu coach, albo po prostu porozmawiać z kimś, komu ufasz, aby móc po prostu podzielić się z nim swoimi problemami. Teraz opowiem o trzech sposobach, jak radzić sobie z perfekcjonizmem i jak rozładować plecak, który nosisz każdego dnia. Po pierwsze, nie uzależniaj poczucia własnej wartości, swoich emocji od wyników, które osiągasz w danej dziedzinie. Skup się na obszarach, które wykonujesz dobrze i nad którymi masz większą kontrolę, typu relacje ze swoimi bliskimi, typu ilość wysiłku, którą wkładasz w pracę. Od razu przypomina mi się inna analogia ze światem sportu. Otóż twórca nowożytnego ruchu olimpijskiego, baron de Coubertin, mawiał: istotą igrzysk nie jest zwyciężać, ale wziąć udział. Nie musisz wygrać, bylebyś walczył dobrze. Po drugie, daj sobie trochę luzu. W końcu naprawdę statystycznie nikt nie jest doskonały. Wszelkie pomyłki, niedociągnięcia są elementem procesu naszej nauki i często są też bardzo budujące, gdyż wyciągamy z nich bardzo pożyteczne lekcje. Po trzecie, zrobienie czegoś jest lepsze niż odkładanie czegoś w nieskończoność ze względu na nasz perfekcjonizm. Tutaj bycie perfekcjonistą może nas wpędzić w nawyk odkładania rzeczy na później, czyli prokrastynację, którego wyzbyć się jest równie ciężko. Także nie analizuj w nieskończoność, nie rozmyślaj nad daną decyzją, danym projektem, danym działaniem. Po prostu zrób to, co potrafisz i odłóż daną rzecz. Na koniec chciałbym się z Tobą podzielić częścią swojej osobistej historii. Otóż ja też w przeszłości byłem perfekcjonistą. Co gorsza, ten perfekcjonizm kojarzy mi się z czerwonym kolorem, ze szkołą, ze skupianiem się na tych rzeczach, których nie zrobiłem do końca dobrze, a nie na tej większości, która była zrobiona prawidłowo. Potem ten mechanizm powtarzał się w mojej pracy, w kolejnych moich miejscach zatrudnienia, w relacjach i zatruwał mi życie. Ale najważniejsze jest to, że można powiedzieć stop i że mi się to udało. Oczywiście nie dzieje się to z dnia na dzień, ale jest to do zrobienia i co więcej uważam, że bycie nieidealnym, co będę promował na tym podcaście, jest czymś wartościowym. Powiem więcej, w świecie cyfrowym, w którym żyjemy, w świecie, w którym kreujemy nierealne wizerunki na social mediach, jest to czymś, co oddziela nas od tej rzeczywistości, która jest totalnie przekłamana. Także bardzo dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Zapraszam Cię na moją stronę internetową, na moje social media I po prostu bądź nieidealny, bo tak też jest dobrze i zapraszam Cię na następny odcinek. Do usłyszenia. Cześć!